Dzień dobry, witam bardzo serdecznie dzisiaj w Pet Odyssey. Wyskoczyła mi na głównej taka gierka tutaj, ja widzę, że to trochę podróba będzie Pet Simulatorów. No, zagrałem w nią dokładnie 2 minuty i odpaliłem. Znaczy zagrałem w nią 2 minuty, żeby stwierdzić, czy będzie sens w to grać. I czy może coś tu więcej poklikamy, czy nawet może jakąś seryjkę sobie zrobimy z tego. No, zobaczymy. Na start tutaj dużo dziwnych rzeczy. Mamy jajeczka. Spodobało mi się tutaj to <laughs> na głównej, bo napisane, że można otwierać jajka offline. I że do 100 tysięcy jajek, że możemy otworzyć maksymalnie 100 tysięcy jajek, kiedy jesteśmy offline, że otwierają się... Oj, nie, to chciałem, że otwierają się powoli. Więc to też bym chciał właśnie sprawdzić. Załóżmy sobie najlepsze. A czy możemy je sprzedawać? Unequip? Nie, nie, nie musimy ich sprzedawać, ok, jak w Pet Simulatorze to jest zrobione. No to otwórzmy sobie tutaj kilka jajeczek. Piggy. Undiscovered Pet. Ciekawe, czy tutaj też jest jakiś indeks. Żeby było tutaj można je zbierać. O, cow. Dostaliśmy krowę. Dobra, załóżmy sobie najlepsze pety. Naszym najlepszym petem jest... O, jest napisane, ile ich istnieje. Oj, jest trochę zajawka z RNG. Trochę zajawka z RNG widzę jest, że jest napisane, że 1 do 10 szansa na zdobycie go. Trzeba trochę pieniędzy pozbierać. Można tutaj oczywiście też klikać w te pieniądze. Boost. Co to jest? Hatch Speed Increase. Więc jakiś event daje boosta do prędkości otwierania jajek. Dobra. No, ciekawi mnie, co tutaj nas... O, jest indeks tutaj. O, jakieś nagrody są za to? Nie. A jest ilość schoczowanych... O kurczę. Tych ostatnich? Jezu, <laughs> jak dużo ich jest otwartych. Your stats. All pets. Evolve pets. Co? Evolved pets coming soon. Okej. No nic. Ruszymy to na kolejną krainę. U. Pet trades. Daje expa dla peta. Okej. A to co jest? You need tricky to unlock this area. I tricky jest, widzę, rzadki. Mało osób go ma. Speed potion. A mamy jakiś potion? Luck potion. X, nie. Currency upgrades, nie. Item. Pet trade. Okej. Treats to jest chyba, tak? Tam było napisane treats. Treat, tak, treat. Jako przekąska, czy tam przysmak dla naszego peta, naszych petów.
No dobra, no to co? Eternal Glade. Uuu, jaka ładna animacja pękania. I co my tu mamy? O, misję. Co to jest? Eternal Glade Shrine. You have not achieved this shrine yet. You can afford. Activation cost you. Okej, są jakieś shriny, które nie mam pojęcia, jak działają. Tutaj trzeba w tej arenie. Okej, czyli musimy to po prostu rozwalać te rzeczy i otwierać jajko. No to co, otwórzmy sobie jajko. Dostałem. Jeszcze raz. Dostałem Alt Bira, ale jego tu nie ma. W sensie, co to jest Alt Beer? Jego tu nie ma. O? Co tu się wydarzy? Aha, nie jest. Alt P. Aha, Alt Pets, że co Alternative Pets. I tutaj jest. A to co to są za alt pety? Jakieś alternatywne na to wychodzi. Okej. No to co, otwórzmy sobie tutaj znowu. Fox epicki. Nie stać mnie na to, dobra. Wy tu sobie to zbierajcie. Boosty. Follow on Roblox for free item. U. U. Okej. No dobra, no to widzimy się, słyszymy się za chwilę. Dobra, jestem. Zafollowowałem tego dewelopera i dołączyłem do grupy. Więc mamy jakieś coin gift bagi. I tutaj mam sporo coinów. Potrzebujemy jakichś gwiazdek, żeby tutaj coś. Przeglądałem te poprzednie shriny i zakładam, że po prostu po odblokowaniu go daje nam permanentne bonusy. No dobra. Nasze pety. Equip best. Foxy jest tutaj. Mocno pierwszego rzadkiego peta w miarę. Wydaje mi się, że fajne, fajne to jest. Więc wydaje mi się, że tutaj trochę może nawet posiedzimy nad tą grą, mam takie wrażenie. Zobaczmy potki, bo tu mieliśmy potkę na lucka.
Może nam się uda dropnąć tego legendarnego tutaj peta. No, wnioskuję, że on jest legendarny po tym, że ma właśnie taką obramówkę z tyłu złotą. Nie stać nas na tego, okej. No to pozbierajmy sobie pieniądze. Nasze pety robią to za nas. Niech się tutaj nie opierdzielają i niech się do czegoś przydadzą. Global Stats. Template. A jaki mają... Jaki to ma sens? Ja chciałem... Jaki mają sens globalne statystyki? Nie wiem. Nie pojmuję troszeczkę, jaki sens mają globalne statystyki. Ja bym wolał podejrzeć własne, a nie globalne. No ale co zrobisz? Okej, a żeby przejść dalej, musimy otworzyć trzy. No dobra, no ale z drugiej strony, jeśli indeks mi nic nie daje, no to ja nie widzę potrzeby siedzenia tutaj. You can... A, okej, 35 tysięcy, dobra, to na to mnie nie stać jeszcze. O, jakąś potkę dostaliśmy. Strength Potion. I wypijmy sobie Currency Potion i Attack Speed Potion. Żeby tutaj wspomóc nasze zwierzaczki w zbieraniu dla nas pieniędzy. Dobra, otwórzmy coś, zobaczmy, czy nam wypadł. Ok, wypadł nam Owl. Jest to rare. Zobaczmy naszego rare. 100 i trochę tego, no dobra, powiedzmy, że no w sensie, no dobra, okej, jest to po prostu czysta progresja. Okay, ja trochę nie lubię takiego systemu. Gdyby wolałbym, żeby te dobre pety z poprzednich jajek były lepsze niż te słabe pety z nowych jajek, żeby zachęcić do otwierania wszystkich jajek, bo na razie gdyby po co mam kolekcjonować indeks, skoro nic z tego nie mogę otrzymać. Nic, tu nie ma żadnych nagród. Dostałem jakiegoś... A, to są słabsze niż to, co okej. No to... Ale są i tak lepsze niż to, co miałem. No i fajnie, dropnęliśmy niby jakiegoś rzadszego peta, ale Gucio to dało. No, dlatego ja też nie za bardzo lubię grać właśnie w Pet Simulatora.
Właśnie przez to, że te poprzednie jajka z wyjściem kolejnych są bezużyteczne, tak jakby można było je usunąć, zostawić te pety jako unikatowe. Wtedy może by to niosło ze sobą coś, bo zwiększałoby tym petom wartość. Na przykład pierwsze jajka po dodaniu trzecich znikają i wtedy wszyscy, którzy mieli pierwsze, mają je unikatowe. No ale z drugiej strony, wtedy jeśli ktoś nowy zaczyna, no to co wtedy? No właśnie, to jest ten problem. Problem, jak to rozłożyć sensownie. Dobra, pozbierajmy sobie przejście do kolejnej krainy. Tam było 100 coś tysięcy potrzebne, więc przejdźmy tutaj, pozbierajmy trochę tych coinów. Coś dostałem. Star Gift. A, no to rozumiem, że po prostu będzie gift. Aha, to jest currency, currency, okej. Czemu to jest takie niby rzadkie? Dostałem te stare. I znowu dostałem te stare. No dużo ich potrzebuję, więc mało ich dostaję. Sprawdźmy może Game Pass, ocejmy tutaj. Bardzo more equips. Ok, fast hatch. Equip 2 more pet stacks. Czy przez słowo stacks interpretujemy to jako mogę kupić to wielokrotnie? Bo jak tak, no to ja takich tutaj Game Passów nie popieram. Znaczy, nie popieram. No jestem przeciwnikiem takiego drastycznego pay to win. No rozumiem, każdy chciałby na grze zarabiać. Na tym polega trochę jak gdyby nie robienie tego w formie, znaczy zarabianie ze swojego hobby to jest coś, co każdy chciałby osiągnąć w życiu, nie? Więc zarabianie na tworzeniu własnej gry, no jest jednak coś, do czego dążymy, ale w Robloxie tutaj te monetyzacje to są tak predator... To są... Robią z... Kurczę. No, że są... Aż mi brakło polskiego słowa. Są bardzo agresywne, tak to nazwijmy. Jednak są strasznie pay to win. Nawet bym powiedział, że są bardziej często rygorystyczne niż w mobilkach. O, no to nie spodziewałbym się, że takie coś mogę powiedzieć, no ale tak, potrafią być bardziej rygorystyczne niż w mobilkach, co jest raczej niesprzyjające im. Ale ludzie i tak w to grają. Roblox jest strasznie popularną platformą do gier. Mnóstwo ludzi robi tu gry, mnóstwo ludzi gra tu w gry i nie bardzo możemy coś z tym zrobić. Musimy się z tym pogodzić, z tym, że cieszymy się tą platformą razem i liczymy na to, że będą pojawiali się deweloperzy, którzy nie będą robili gier jako skok na kasę. Z tym się liczmy, tak? Chciałbym, żeby takich deweloperów było coraz więcej. Wydaje mi się osobiście, że nie wiem, ale na premierę Grow a Garden miało po prostu miało tam ekskluzywny Miał ekskluzywne jajko chyba. Nie, nie, nie jajko. Seed packi ekskluzywne miało. I nie było tam więcej Game Passów jakichś bardzo, bardzo, bardzo agresywnych. Takie na przykład są w grach Big Games, czy tak jak jest w Pet Simulatorze. O, w Pet Simulatorze to raczej nie zagram za żadne skarby, bo nie chcę wspierać. Znaczy, no grać już grałem, trzeba się przyznać, ale nie chcę wspierać w żaden sposób tak agresywnej monetyzacji gry. Jednak jestem temu przeciwna, więc muszę mieć tutaj jakieś zasady i po prostu w to nie grać i nie promować tego. Promujemy, gramy w gierki. Czy promowanie to chyba za dużo powiedziane. Wydaje mi się, że taki kanał jak mój nie jest jeszcze zdolny do... Alt dropnął. Nie jest jeszcze zdolny do promowania niczego, ale jednak zapewniamy jakieś wyświetlenia, czyli ktoś może to zobaczyć, ktoś może uznać, że jest to ciekawe, żeby w to zagrać. Jest jak jest, no co się poradzi. Dobra. O kurczę, to już drogie to jajko, tak szczerze bym powiedział. Ja dużo eksperymentuję teraz z treściami. Zastanawiam się właśnie, eksperymentuję z miniaturkami. Wrzucam też te, na YouTube jest taka opcja, żeby wrzucić 3 miniaturki i YouTube da ci statystyki, która była bardziej klikalna. Staram się z tego korzystać, żeby właśnie eksperymentować w tym kanale. Eksperymentuję też z treściami. Jak teraz będziecie widzieć, w tym tygodniu będzie dużo, dużo więcej różnorodności poza samym Tower Defense'em, bo wyświetlenia drastycznie spadły na odcinkach z Tower Defense'a. Nie porzucę tej serii, bo chcę ją skończyć, ale na pewno ją odsunę w czasie trochę i zastąpię innymi. Na pewno będzie seria z różnych gier. W tygodniu będę chciał wrzucić na przykład kilka różnych gier. Nie tylko ciągle jedną. Jak otworzyć się na więcej tych serii, na testowanie też różnych gier i potem właśnie wyłapywanie na przykład jak coś się spodoba widzom, no to wtedy wy sobie będziecie, wam widzom, będziecie mogli na przykład zdecydować, czy chcecie, żebym ja grał w to dalej, albo żebym po prostu skipował daną grę. No bo nie ma co, no. Tower, ogólnie też ten All Star Tower Defense traci graczy teraz. Zauważyłem. Dosyć drastycznie bym powiedział, traci tych graczy. Czemu drastycznie? No bo w zeszłym tygodniu, jak nagrywałem większość odcinków, to mieli około tam 150 tysięcy graczy jednocześnie, tych concurrent players, a teraz to spadło bardzo drastycznie i to już jest około chyba 80 tysięcy dzisiaj widziałem najmniej.
No co jest mało, spada to. Jak gdyby te takie starsze Tower Defense, jak na przykład Last Stand, chyba to Last Stand Tower Defense. On tam ma 40 tysięcy graczy i tam już chyba 60 któryś update, on się trzyma fantastycznie. Ale no to też tak. No to jest specyficzna nisza. No to trzeba powiedzieć, Tower Defense to są, nie wszyscy lubią Tower Defense i też nie ma za dużo ogólnie poza Robloxem dobrych Tower Defense'ów. To trzeba przyznać, a ja muszę użyć 4 potek, żeby przejść dalej. No to dopakuję po prostu jakieś losowe potki. Niech mi tu ładnie, zbieramy tutaj ładnie pieniądze. Dobrze, dobrze. Ile to jest krain? O, season się pojawił. Questy. Climb. Tu coś proszę bardzo. Pet treat legendarny. Ogólnie pety mają level, tak? Chyba, no w sensie. Select. Chyba, że są jakieś specjalne pety, które mają level. No na to wygląda, bo nie mogę dać żadnemu z moich, czyli ja nie mam żadnego specjalnego peta. O, pumpkin. Jak to w ogóle działa, tak szczerze? You selected hatching enable. I teraz pytanie. Ja muszę mieć te pieniądze, czy nie muszę? To jest dosyć ciekawe. Nie wiem, ale chętnie się na pewno przekonam. Na pewno tutaj wbiję jutro do tej gry. Zobaczę, może nagram drugi odcinek, bo wydaje się całkiem, całkiem przyjemna. Dobra, chciałbym dostać się do jeszcze następnej krainy w tym odcinku i zobaczyć, czy tam coś nowego jest. No bo też różnorodność będzie decydować o tym, czy ja będę coś grał, no bo z drugiej strony mogę na przykład takie coś w ramach tego, jak sobie pracuję, po prostu zostawić komputer odpalony i poawczyć i zdobywać te coiny, żeby sobie potem to nagrywać i nagrać na przykład tutaj 4 odcinki z tej serii, w 4 ją wymaksować. Tak też mogę. To nie jest gra, która będzie ode mnie wymagała pokazywania wielu rzeczy i dodawania wielu kontentu. Bo jak na razie poza shrine'ami, wiecie co? W sumie tych gwiazdek zebrałem całkiem sporo, muszę to przyznać. Okej, pumpkin, rare pumpkin. No i teraz 9 milionów potrzebujemy. Usłyszymy się za chwilę, jak będę miał 9,6 miliona. Zatrzymałem nagrywanie, minęły 2 minuty. Nawet nie, minuta 30. I mamy kolejną krainę. I co? Czy tu jest coś nowego?
Czy tu jest coś nowego? No, nie ma tu nic nowego. I to jest ten problem, że tutaj brakuje kontentu. Chociaż tam coś jest. Nie, tam też nic nie ma. Nic tu nie ma. Zobaczmy zatem indeks, tak, indeks. Safari Egg i Hive. Czyli mamy dwa, tu kolejna mapa, kolejna mapa, kolejna mapa, kolejna mapa, kolejna mapa, kolejna mapa, kolejna mapa. Okej, no tych map jest, nie chcę się wyrażać nieładnie, ale dużo. Więc no co, ja na to wychodzi, że zatrzymam się tutaj 90 milionów. Ustawię sobie hatching enable. Hatching. Okej. A, nie stać mnie na to, czyli dobrze się spodziewałem, że potrzebuję mieć to pieniądze. To otwórzmy sobie to. Nie chciałem dosłownie tego otwierać, tylko ustawić to jako hatching. Teraz... No nic, w takiej sytuacji widzimy się w następnym odcinku tej oto serii, jak... No w sumie to nie jest seria, raczej to będzie kilkuodcinkowy po prostu pokazanie wam tej gry, co ona ma do zaoferowania, bo na razie ma mało do zaoferowania, więc co, ja bym bardzo chciał wam podziękować za oglądanie i cześć!